Witam serdecznie w następnym, z pewnością bardzo ciekawym odcinku z gry Minecraft Pocket Edition. W ostatnim odcinku skończyliśmy właśnie w tym miejscu, właśnie tutaj, kopiąc węgiel. Skończyliśmy. A moją chęcią w tym momencie jest kopanie dalej w dół, bo czemu by nie, a później można zacząć kopać jakby na wprost, ale pójdziemy jeszcze w dół. Oczywiście. Czy to jest ciekawe? Zacznijmy od tego pytania. Mam nadzieję, że troszeczkę chociaż, ale dobrze. Powiedzmy, mamy to. Mamy to. Skończył nam się kilof. Wychodzimy na górę. Trochę to zajmie. Tutaj mam swoją kopalnię, będę z niej często korzystał. W ogóle, czy to jest dobre miejsce na dom? Nie, nie jest dobre miejsce na dom. Jest zbyt blisko wioski, nie chcę aż tak blisko wioski. Ale dobra. Nie zważajmy na to. Muszę w końcu zrobić sobie właśnie dom. Bo trochę to już trwa, kiedy gram. Jak to zaznaczyć to miejsce? O, właśnie tak. Wydaje mi się, że w dawnych czasach gracze tak robili zawsze, po prostu budowali jakieś wysokie rzeczy, żeby oznaczyć sobie, gdzie są i tak dalej. Dobra. To teraz muszę skoczyć do wody, żeby nie umrzeć. Tak to się robi. Widzieliście to? Czy wy to widzieliście? Kurde, ale dobry jestem. To na pewno. Czy mi się zdaje, czy się ściemnia? Tak jest, ściemnia się. Czy ja mam łóżko? Mam materiały na łóżko. Dobrze, nareszcie. Także wreszcie prześpimy tę noc i nie będziemy musieli jakoś jej sobie zajmować na siłę. Wejdę sobie tu, bo czemu nie? Szybko zrobię sobie łóżko. Łóżko. Pięknie. I idę spać. Ale to zrobiłem. Ale to zrobiłem dobrze. Dobra. Dobrze jest wzięte łoże. To sobie wezmę ze sobą, bo czemu nie? Oczywiście. Albo czekaj. Zrobię sobie topór. Ale topór jest zrobiony. Dobry toporek. Dobra. Teraz mogę iść. Mogę to toporem już zrobić. I cyk na szybkości. Coś tu jest? Nie ma nic. Ale wezmę, bo czemu nie? Jak mi dadzą, to jem. Jak to się mówi? Dobrze. Także idę kopać drewno. O Jezu, jakie mam mało jedzenia. Dobra, wykopałem węgiel, więc mogę upiec mięcho. Mam nadzieję, że mam dużo tego mięcha. No sporo, sporo mięcha jest. Jest jednak mięcho. Dużo węgla.
Tutaj pójdzie na to, tutaj upiekę sobie jakiegoś steaka. Okej. No i pięknie. Teraz czekamy. Tego raczej nie zgubię. Idę do lasu. A czekaj, bo ja już bym wziął coś do jedzenia, bo jestem głodny przecież w tym momencie. A nie będę głodny później. Dobra. Także biorę to. Jem. Jem. I dobrze, i mogę iść. O, ale ciekawe, ale ciekawa gra. Ależ ciekawe. W ogóle ostatni odcinek zobaczyło tak dużo osób, że naprawdę jestem mega zadowolony, że się to rozwija, że ktoś chce mnie oglądać naprawdę robiącego to. To jest super sprawa, serio. Także dzięki, dzięki, że oglądacie, dzięki, że jesteście ze mną. No, nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć, naprawdę, super. A teraz będziemy kopać drewno. Ja bym nie chciał brzus raczej, tylko takie normalne drewienko, jak to. A jeżeli nie ma tutaj tego specjalnie dużo, no to nie, bo nie ma co na siłę. To są brzozy? Chyba w większości tam są brzozy. W ogóle ja nie wiem, jak na telefonie ja mam handlować z nimi. Nie mam pojęcia. Dobra. O, tam jest normalny las. I pięknie. I robimy kopańsko teraz. Cyk, kopańsko. Tutaj. Dobrze. Robimy. Wykopiemy stak drewna. Stak drewna. 64. Będzie to bardzo, bardzo ciekawe. W ogóle myślę nad tym, żeby jakby nagrywać cały czas Minecrafta, bo to jest spoko, myślę. Ale może być trochę nudne dla niektórych, więc żeby oprócz tego, oprócz nagrywania Minecrafta, żeby też jakąś inną grę, tylko że ja nie wiem, jaka gra byłaby taka fajna, żeby mogła zainteresować ludzi naprawdę. Więc jeżeli mielibyście jakieś propozycje, oczywiście ci, co oglądają, <laughs> haha, bo to jest, wiecie, zamknięty klub, jeżeli nie oglądasz Esjot Gameplay, to jesteś słaby jakiś, naprawdę. Więc jeżeli ktokolwiek to ogląda, naprawdę, ty człowieku, który przez przypadek trafiłeś na ten kanał i dotrwałeś aż do tej minuty filmu, napisz, jaką grę chciałbyś zobaczyć, żebym sobie zagrał.
Jakąś, nie wiem, napisz po prostu swoją ulubioną grę na telefon. Nie musi być darmowa, może być płatna. Ja mogę popatrzeć, czy znajdę w internecie za darmo i pobiorę po prostu bezproblemowo. Znaczy, ja tak nigdy nie robiłem. Ja tak nigdy nie robiłem. Proszę, proszę, policja, nie przyjeżdżajcie do mnie do domu. Ale no jakby co, no to napiszcie jakąkolwiek dosłownie grę. Ja mogę nagrać film albo serię, jeżeli mi się spodoba, bez problemu. Także naprawdę, cokolwiek. Nie musicie się wstydzić. Jeżeli ktoś to ogląda, po prostu niech napisze jakiś tytuł. A tymczasem kopiemy drzewo w Minecrafcie, co jest niesamowicie interesującą rzeczą, jak już chyba powiedziałem wiele razy. I wy też tak pewnie sądzicie, że Jezus Maria, ale jak on wykopie teraz to następne drzewo? Co się stanie? Teraz tak sobie myślę, że może nie wykopię tak, żeby był stack drzewa, a żeby skończył mi się topór. Jak mi się skończy topór, to przestanę kopać. No bo więcej drzewa, tym lepiej, prawda? Mam rację, mam rację. Także warto kopać drzewo. Warto być drwalem. Przecież jest nawet styl na drwala. Ponoć bardzo fajnie są drwale. Nie wiem, nie próbowałem. Ale na pewno w Minecrafcie to jest rzecz, którą lubię bardzo, lubię, lubię bardzo. No proszę, a tutaj takie drewno niespodziewane, ale nie chce mi się w to bawić. Kopię normalnie pień, a nie jakieś tam gałązki śmieszne. Bądźmy poważni, tylko pień. Już mamy stak drzewa, proszę państwa. Właśnie udało nam się wykopać stak drzewa. Myślę, że można uznać to za sukces, więc będę miał troszeczkę więcej niż jeden stack po prostu, bo zaraz widać, że mi się topór kończy i tyle. Wracam gdzieś tam obok wioski albo gdzieś indziej, ale tak w niedalekiej odległości, żebym tam mógł zawsze wrócić, jakby co. Tutaj jest bardzo dobry teren, bo jest płasko, więc w ogóle nie będzie, myślę, z tym problemów żadnych, żeby się gdzieś osiedlić. Zacznę budować podwaliny pod dom. Mam już łóżko w ogóle, mam już crafting table, mam skrzynkę nawet. Piec mogę w ogóle ukraść stamtąd, ale właściwie to nie jest problem, bo mam kobla też sporo, więc jest możliwość do robienia. No i zobaczymy, jak tutaj z tym toporem wygląda. Dobra, wykopię sobie jeszcze brzuski troszeczkę, bo może coś ciekawego zrobię z innym kolorem drzewa, może to jakoś fajnie wyjść. Już do końca toporu kopię brzozę. Do końca toporu. To już za momencik on mi zniknie. Ostatnia brzoza, myślę, że to już koniec. Ostatnia brzoza i topór zostanie zniszczony.
Tak, dokładnie, idealnie wyliczyłem. A więc tak, mamy w tym momencie wszystko. Zabiję sobie świnkę jako jedzenie. Mniam. W ogóle mogę ukraść zboże wieśniakom i zrobić sobie chleb, ale chleb jest dosyć mało pożywny, a taki steak ze świni, świnie chyba nie mają steaka. Taki schabowy, jak sobie walnę, no to jest pożywny. Gdzie ona jest? Tu! Jezus. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. No i pięknie zabita. Ale 3 dała, aż 3. Wow, wow, wow. Jak dużo. Dobrze. Wracamy do wioski. Wezmę sobie swoje mięsko, które już mam zrobione. I zakończymy ten odcinek na tym, proszę Państwa. W następnym odcinku od samego początku robię domek, będzie super domek, także do tej pory te odcinki były słabe. Nie zdziwię się, jeżeli nikt tego nie oglądał. Następny odcinek też nie zdziwię się, jeżeli nikt nie będzie oglądał, ale polecam, bo będzie ciekawy. Będziemy budować domek. Budowanie domku zawsze jest ciekawe, więc wiecie. Dobrze. Także tak jak mówię, żegnam. Teraz bez gadania. Żegnam. Tyle. Cześć.